Idę sobie popularną, dobrze znaną ceprostradą z Palenicy Białczańskiej. Oczywiście, tak jak wszyscy idący tą drogą, zmierzam do Morskiego Oka, jednego z najbardziej turystycznych, turystycznie obleganych miejsc w Polsce. I oczywiście wielu ludzi idących tą drogą traktuje Morskie Oko samo w sobie jako cel swojej wycieczki. Natomiast Morskie Oko jest także miejscem, z którego zaczyna się wiele fajnych turystycznych szlaków, takich jak szlak na Szpiglasową Przełęcz czy Szpiglasowy Wierch, na Wrota Chałubińskiego, na Rysy, czy na Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem. Ten ostatni, ten ostatni szlak jest e, przez wielu uważany za najtrudniejszy i najbardziej wymagający pod względem technicznym szlak w polskich Tatrach. Oprócz Orlej Perci oczywiście. I przeglądając sobie przewodnik Józefa Nyki po polskich Tatrach, natknąłem się na opis tego szlaku z tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku, cytujący Franciszka Nowickiego. Opis mówi tak. Przepyszne przejście, prawdziwa kozia droga. Szlak piękny widokowo wiodący wśród alpejskiej scenerii. Odcinki przepaściste o umiarkowanych trudnościach. Zimą wycieczka taternicka z pełnym ekwipunkiem wspinaczkowym. Ja co prawda zimą nie jestem, bo jestem w końcówce października. Dzisiaj jest trzydziesty pierwszy, ostatni dzień października. Natomiast jestem bardzo ciekawy, jak ten szlak wygląda i dlatego idę to sprawdzić. Początkowo szlak na Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem idzie tą samą drogą co szlak na Rysy. Czyli najpierw w obydwu przypadkach trzeba dostać się na czarny staw pod Rysami. I właśnie tam w tej chwili kieruję swoje kroki.
Jestem nad Czarnym Stawem. Tutaj szlak się rozchodzi. Tam szlak na rysy wiedzie. A w drugą stronę zielony szlak, czyli tutaj to jest mój szlak. Szlak na Przełęcz pod Chłopkiem. Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem. Spotkałem turystów wracających ze szlaku. Powiedzieli mi, że troszeczkę lodu tam jest, że przeszli w raczkach, ale mówią, że nie wygląda to źle, więc jestem dobrej myśli. Zobaczymy. Całkowita cisza. Coś pięknego. Ciekawa jest ta perspektywa widzianego stąd Morskiego Oka i Czarnego Stawu. Dużo mniej popularny jest ten widok niż ten z rysów. Fajnie.
Już wchodzę w taki rejon, że można poczuć ten taki złogro-, złowrogi, specyficzny klimat Tatr Wysokich w Polsce, gdzie większość z nich, jak się podchodzi, to są północne wystawy, w ogóle nie nasłonecznione, więc to są zawsze takie ciemno-szare, wysokie ściany, tak jak tutaj ta ściana tych mięguszy. No i jest tutaj taki klimacik właśnie takiego Mordoru trochę. Zawsze mam takie refleksje, jak jestem w wysokich Tatrach polskich i od północy gdzieś podchodzę. Nieprawdopodobne wrażenie robi, robią te ściany szczytów mięguszowieckich. Oczywiście mekka polskich wspinaczy od lat już przedwojennych, potem pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, wiadomo, Jan Długosz, Wawrzyniec Żuławski. To byli ludzie, którzy tutaj zdobywali swoje tatrzańskie szlify. Głównie właśnie w tym miejscu. Ale najlepsze jeszcze przede mną dzisiaj. To wiem. Drzemy do góry. Zaczęło się wspinaczki trochę. Tutaj takim kominkiem lodowym już idę do góry. Coraz więcej tego lodu tutaj na szlaku. Jak tak dalej będzie sytuacja wyglądała, to będę robił przebiórkę butów. To coś mi się wydaje, że chyba będę musiał raki odpalić.
Pięknie. Klimat niesamowity. Morskie oko i czarny staw w jednym kadrze, ale nie mieści mi się jeszcze. Musiałby być szeroki kąt. I jest szeroki kąt. Tak to wygląda. Pięknie. Pięknie, pięknie, panie. Tam daleko Polana Palenica. A tutaj schodzą z przełęczy. Tam. To już mam za sobą. Stamtąd przyszedłem. A tutaj jest taki balkonik.
Widok niepowtarzalny. Tu jest ta droga. Tu idzie. O, tu. Aż tam do przełęczy. Tutaj przede mną taki odcinek trochę granią, a potem już ten trawersik tutaj, po tym zboczu. Ale najpierw jeszcze tutaj jest takie jedno fajne miejsce. Wow. Rysy. O. Lufa konkretna. Co za przestrzeń. Dlatego ten szlak jest po prostu niesamowity, no, bo są tutaj takie rzeczy. Moja grań. Do szczytu nie wiem, ile stąd jest. To znaczy do szczytu. Do przełęczy. Z pół godziny. Chyba. W zależności od tego, oczywiście od tempa. Ja jakoś nie żałuję tego tempa, bo wiadomo, cały czas jakieś filmy, zdjęcia. Więc co chwilę się de facto zatrzymuję. Oh.
Chcę się pośliznąć, to lipa. Lepiej się nie ślizgać. Jestem już na tym trawersie. I już czuć szczyt. To już niedaleko. Na szczycie chyba będę przebierał buty i raki będę wrzucał, bo zejście tutaj tą grzędą to ja nie wiem. Przy tym lodzie. Jeszcze wyjść na przełęcz to może i wyjdę w ten sposób, ale w zejściu to może być trudniejsze. Jeszcze to przemyślę. To jest taka warstwa śniegu leciutka, a zaraz pod nią twardy lód. To przejście śniegowo-lodowe już za mną i przede mną tutaj kolejne, kolejne przeszkody, ale już nieco oddalone od tej krawędzi, więc już może nie tak bardzo, nie, nie tak bardzo emocjonujące. Bo tutaj to leciało tą krawędzią zaraz przy niej. Tak o. <clears throat> No i tam kilka, kilkaset metrów w dół tam jest. Już niedaleko.
O, tu też trzeba czujnie. Mięguszowieckie szczyty. Opis mówił prawdę. Jest to alpejska wędrówka. Jest to kawał przygody, naprawdę. Warto. Ten końcowy odcinek to praktycznie cały czas taka z prawej strony lufa. Non-stop widoki. Jakieś też wiadomo emocji trochę, bo ekspozycja z prawej strony cały czas. No i to przejście tutaj też na końcu wygląda. O, tu, tu, tu i tam też wygląda fajnie. Pełno lodu. Wąziutko na maksa. Każdy krok to trzeba naprawdę uważać. Dobra, poszło.
Ale w zejściu już tylko raki. Inaczej nie schodzę. Nie ma mowy. Też co innego jest wejście, a też inna historia to jest zejście. Wejście jest łatwiej. Jak chodzi o techniczne aspekty. Jestem na przełęczy. Od razu zaraz słoneczko wjedzie, bo to południowa strona słowacka. Jest. Jestem na przełęczy. Super. To był kawał przygody. Znaczy, ciągle jest. Bo tak naprawdę trzeba mieć świadomość tego, że jestem dopiero w połowie drogi. Mięgusze. Z jednej i z drugiej strony. To jest różnica, jaką robią raki. Boże, jak dobrze, że je wziąłem.